Czy wiesz, kto był prawdziwym wrogiem, który kusił Jezusa na pustyni? Prawda cię zaskoczy, gdy odkryjesz, kto naprawdę stanął przeciw Chrystusowi. Diabeł kusił Jezusa na pustyni przez czterdzieści dni i nocy. Syn Boży zmagał się z głodem, samotnością i niewidzialnym starciem, które miało zadecydować o losie ludzkości. Ale kim był ten, który odważył się wyzwać Mesjasza? Czy był to zwykły, złowrogi duch, czy sam Lucyfer, anioł, który zbuntował się przeciw Bogu? Pisma Święte ukazują każdy szczegół tego pojedynku. Były trzy pokusy, trzy starannie zaplanowane ataki. Przeciwnik był przebiegły, znał pisma i wiedział dokładnie, jak naginać prawdę dla własnych celów. Jednak istniało coś głębszego w tym spotkaniu, co niewielu dostrzegało. Jeśli diabeł oferował królestwa świata, czy oznaczało to, że je posiadał? Jeśli używał samego słowa, aby zwieść Syna Bożego, czy oznaczało to, że znał boski plan? Kto więc naprawdę kusił Jezusa? Pustynne słońce piekło ziemię, a pragnienie parzyło usta każdego, kto odważył się przemierzyć tę przestrzeń. Jezus, Syn Boży, wędrował teraz samotnie, prowadzony przez Ducha Świętego do czasu próby, który miał echo w wieczności, bez jedzenia, bez towarzystwa, bez komfortu, tylko On, absolutna cisza pustyni i nieuchronne zbliżanie się kusiciela. Kim był ten przeciwnik? Czy był to tylko zły duch, czy sam Lucyfer, upadły anioł, który wyzwał niebiosa? Biblia opisuje ten moment wprost. Jezus został prowadzony przez ducha na pustynię, aby był kuszony przez diabła. Po czterdziestu dniach i nocach postu poczuł głód. To wydarzenie miało głębokie znaczenie. Jezus nie został zabrany na pustynię przypadkiem, ani przez ludzką decyzję, lecz przez samego Ducha Bożego. Ten sam Bóg, który prowadził Izrael przez pustynię przez czterdzieści lat, teraz prowadził swojego Syna do decydującego starcia. Pustynia w tradycji biblijnej zawsze symbolizowała miejsce próby i przemiany. To tam Mojżesz otrzymał przykazania. Eliasz spotkał Boga w cichym szeptem, a Izrael był testowany i upadał wielokrotnie. Teraz Jezus stawiłby czoła swojej własnej pustyni, nie z powodu słabości, lecz aby triumfować tam, gdzie inni zawiedli. Nie miał przy sobie nic oprócz słowa i posłuszeństwa Ojcu, a to właśnie miało zostać wystawione na próbę. Pierwsze dni mijały, a głód stawał się coraz bardziej dotkliwy.
Ciało słabło, myśli były poddawane próbom przez przytłaczającą ciszę. Diabeł, przebiegły jak zawsze, nie pojawił się od razu. Czekał na idealny moment, kiedy słabość człowieka osiągnie szczyt, idealną okazję do ataku. Kiedy w końcu się zbliżył, nie uczynił tego brutalnie, lecz subtelnym głosem, przesiąkniętym jadem, przebranym w pozorną logikę. Moment ten przypominał wcześniejsze wydarzenie w raju. Na początku, w ogrodzie Eden, przeciwnik zbliżył się do Ewy z wyrachowanymi słowami, wypaczając prawdę i siejąc wątpliwość. Teraz scena powtórzyła się w innym miejscu. Pierwszy człowiek zawiódł, a teraz ostatni Adam był gotów stawić czoła przeciwnikowi. Kim dokładnie był ów kusiciel? Pismo nazywa go diabłem, od greckiego diabolos, co oznacza oskarżyciela, oczerniacza. Ale czy był to sam Lucyfer, cherub zbuntowany z powodu dumy? Istnieje różnica między szatanem a Lucyferem. Czy to tylko różne tytuły dla tej samej istoty? Satan, diabeł czy Lucyfer, kusiciel zbliżał się nie z łańcuchami czy groźnymi cieniami, lecz słowami. Jego atak nie był fizyczny, lecz duchowy i mentalny. Jezus miał stawić czoła temu, który od początku sprzeciwiał się woli Boga. Pismo określa go jako diabła, diabolos, oskarżyciel i szatana, hebrajsku chata, przeciwnik. Wielu zastanawia się, czy diabeł kuszący na pustyni to ten sam, którego nazywamy Lucyferem. Korzenie tego pytania sięgają Starego Testamentu, gdzie opisy upadku przeciwnika kojarzono z jego rebelią. Księga Izajasza mówi: jakże spadłeś z nieba, gwiazdo poranna, synu jutrzenki, jakże zostałeś zrzucony na ziemię, ty, który osłabiałeś narody. Izajasza czternaście, dwanaście. Gwiazda poranna po łacinie to Lucyfer, czyli niosący światło. Kontekst może dotyczyć króla Babilonu, lecz język sugeruje coś więcej. Upadek istoty wyniesionej, która chciała wznosić się ponad Stwórcę. Ezechiel opisuje podobnie. Byłeś pieczęcią doskonałości, pełen mądrości i piękności. Doskonały w swych drogach od dnia stworzenia, aż znalazła się w tobie nieprawość. Ezechiela dwadzieścia osiem, dwanaście, piętnaście. Teksty te, choć odnoszą się do ziemskich władców, symbolicznie ukazują upadek anielskiego bytu. Jezus stwierdził: widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawicę. Łukasza dziesięć, osiemnaście.
Lucyfer niosący światło był wywyższony w niebiańskich zastępach, lecz pragnienie tronu Bożego przemieniło go w szatana, przeciwnika, który odtąd działał jako oskarżyciel i zwodziciel ludzi. Księga Hioba ukazuje jego aktywność już w czasach Hioba. I przyszedł też szatan wśród synów Bożych, aby stanąć przed Panem. Hioba jeden sześć. Wątpliwości wobec Jezusa były kontynuacją tego samego przeciwnika, który od początku próbował zniszczyć Boży plan. Dlaczego więc tak bardzo chciał skusić Jezusa? Odpowiedź jest prosta. Od Edenu wiedział, że potomek kobiety zmiażdży jego głowę. Nie udało mu się zepsuć człowieka na początku, więc teraz ostatnia szansa to zniszczyć Mesjasza przed wypełnieniem misji. Pustynna pokusa była więc wojną duchową o wymiarach kosmicznych. Jeśli Jezus upadłby tu, cała obietnica zbawienia ległaby w gruzach. Diabeł nie przybył, by tylko testować wytrwałość Syna Bożego. Chciał powstrzymać odkupienie ludzkości. Jego pierwszy atak dotyczył podstawowej potrzeby – głodu. Po czterdziestu dniach postu Jezus był wyczerpany fizycznie. Jego ciało bolało, a wzrok był zamglony. Fala głodu nie była tylko dyskomfortem, lecz palącym bólem, który dręczył ciało, jednak jego dusza pozostawała nieugięta. Diabeł nie używał krzyków ani groźnych wizji. Przyszedł z wyrachowanymi słowami, podszytymi logiką i pozorną troską. Jeśli jesteś Synem Bożym, przemień te kamienie w chleb. Mateusza cztery trzy. Atak wydawał się niewinny, ale był pułapką podważającą zaufanie do Ojca. Jezus odpowiedział, nienawiennież nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Powtórzonego prawa osiem trzy. Przypomniał, jak Bóg karmił Izrael przez czterdzieści lat manną na pustyni, ucząc ich pełnego zaufania do swojej opatrzności. Pierwsza próba diabła nie powiodła się. Druga, kuszenie w sferze duchowej, również. Diabeł próbował manipulować Słowem Bożym, aby nakłonić Jezusa do nieprzemyślanych działań. Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd, bo napisano, aniołom swoim rozkażę o tobie. Mateusza cztery sześć. Jezus nie uległ. Jego wiara była posłuszna Ojcu, a nie manipulacjom. Trzecia pokusa dotyczyła władzy nad królestwami świata. Diabeł pokazał wszystkie ziemskie potęgi i zaoferował je w zamian za pokłon. Mateusza cztery, dziewięć, dziesięć. Jezus odrzucił ofertę. Idź precz, szatanie, bo napisano Panu Bogu swemu będziesz służył i Jemu samemu oddawał pokłon. Powtórzonego prawa sześć, trzynaście.
Starcie osiągnęło szczyt, diabeł został ujawniony i pokonany, lecz walka trwała dalej. Aniołowie przyszli, aby wspomóc Jezusa po czterdziestu dniach postu, ale zło nie ustępowało. Późniejsze próby obejmowały wpływ na otoczenie, aż w końcu podczas zdrady szatan wszedł w Judasza. Jezus jednak zwyciężył ostatecznie na krzyżu. Wykonało się. Jana dziewiętnaście trzydzieści. Panowanie grzechu i śmierci zostało złamane. Szatan, który przez wieki więził ludzkość, utracił władzę wobec dzieła odkupienia Chrystusa. Dziś nadal stosuje te same strategie. Sieje wątpliwości, manipuluje prawdą, kusi obietnicami fałszywego bezpieczeństwa, lecz jego porażka jest pewna. Ostateczne miejsce szatana to jezioro ognia, gdzie będzie cierpiał na wieki. Objawienie dwadzieścia dziesięć. Jezus nie tylko pokonał pokusę, ale ujawnił słabość wroga i pokazał, że prawdziwe zwycięstwo leży w posłuszeństwie Ojcu. Do dziś szatan stosuje swoje sztuczki, ale nie może odebrać zbawienia, które Jezus przyniósł światu. Pomimo ostatecznego zwycięstwa Jezusa na pustyni i na krzyżu, walka duchowa nie zakończyła się. Szatan, choć pokonany, nadal działa w świecie, próbując odciągnąć serca ludzi od Boga. Jego strategia nigdy się nie zmienia. Podsiewa wątpliwości, wypacza prawdę, oferuje fałszywe poczucie bezpieczeństwa i krótkotrwałe przyjemności. Jednak nawet w tej ciemności Bóg pozostaje w pełni obecny, a Chrystus stał się wzorem niezachwianej wierności i posłuszeństwa Ojcu. Pustynia, w której Jezus został kuszony, jest symbolem miejsca prób, które każdy wierzący doświadcza w życiu. Tak jak Izrael wędrował przez czterdzieści lat, tak człowiek współczesny przechodzi przez swoje własne pustynie. Okresy samotności, duchowego wyczerpania, pokus i prób, które wystawiają wiarę na próbę. W takich momentach człowiek może wybrać między łatwym, lecz zwodniczym rozwiązaniem, a drogą cierpliwego zaufania Bogu. Czym więc jest pokusa w oczach wierzącego? To nie tylko namawianie do złych czynów, lecz subtelna gra na ludzkich pragnieniach i potrzebach. Podobnie jak szatan próbował Jezusa przez głód, manipulację Słowem Bożym i obietnicę władzy, tak dzisiaj kuszenie przybiera formy różnorodne. Pożądanie natychmiastowej gratyfikacji, pogoń za uznaniem, chęć kontroli i manipulacji rzeczywistością. Jezus pokazuje jednak, że jedyną drogą zwycięstwa jest posłuszeństwo, pokora i odwołanie się do prawdy Bożej. Każda pokusa, nawet najbardziej pozornie niewinna, kryje w sobie subtelną pułapkę. Może oddalić człowieka od celu, który Bóg dla niego przewidział.
Dlatego tak ważne jest, aby wierny znał Pismo Święte i miał je w sercu, podobnie jak Jezus, który odpowiadał na pokusy cytatami z prawa Bożego. To przypomina, że Słowo Boże nie jest jedynie tekstem do czytania, lecz narzędziem duchowego przetrwania i przewodnikiem w świecie pełnym przeciwności. W historii zbawienia można dostrzec stałą walkę między światłem a ciemnością. Upadek Lucyfera stał się początkiem nieustannego sprzeciwu wobec Bożej woli. Szatan, kiedyś pełen chwały i mądrości, pragnął przewyższyć Stwórcę, a jego duma doprowadziła do upadku. Od tego czasu jego celem stało się zniewolenie ludzkich serc i odwracanie ich od prawdy. Jednak Chrystus, poprzez swoje życie, naukę, pokusy na pustyni i ostateczne zwycięstwo na krzyżu, zdemaskował jego strategię i dał ludziom narzędzie do obrony – wiarę, modlitwę i posłuszeństwo Bogu. Każda z trzech pokus na pustyni miała głęboki sens duchowy. Pierwszy – głód, pokusa zaspokojenia własnych potrzeb kosztem posłuszeństwa Bogu. Pokazuje, że człowiek nie powinien działać wyłącznie według własnych pragnień, nawet jeśli posiada zdolności nadprzyrodzone. Druga. Manipulacja Słowem Bożym. Pokusa narzucania Bogu własnej woli. Ukazuje, że prawdziwa wiara wymaga pokory i zaufania, a nie wykorzystywania darów duchowych do własnej chwały. Trzeci. Obietnica władzy nad światem. Pokusa krótkiej drogi do władzy i dominacji. Podkreśla, że Boże Królestwo nie przychodzi przez przemoc ani oszustwo, lecz przez cierpienie, wierność i ofiarę. Te trzy wymiary pokusy pokazują również, że walka duchowa nie dotyczy jedynie jednostki, lecz całej ludzkości. Jezus przez przezwyciężenie pokus nie tylko potwierdził swoją tożsamość jako Syn Boży, ale także otworzył drogę do zbawienia dla wszystkich ludzi. Jego zwycięstwo jest świadectwem, że prawdziwa moc nie leży w posiadaniu świata, lecz w oddaniu się Bogu i posłuszeństwie Jego woli. Kiedy spojrzymy na współczesne życie chrześcijanina, zobaczymy podobne wyzwania. Każdy dzień przynosi pokusy, od drobnych kompromisów moralnych po poważne próby wierności. Ale tak jak Jezus miał narzędzia, aby je pokonać, modlitwę, znajomość Pisma, zaufanie Ojcu, tak i dzisiaj wierny może korzystać z tych samych duchowych środków. Pustynia, choć trudna i bolesna, staje się miejscem wzrostu, kształtowania charakteru i głębszego zrozumienia Bożej woli. Historia pokusy na pustyni ma również wymiar kosmiczny.
To starcie między światłem a ciemnością, które wykracza poza zwykłe doświadczenia ludzkie. Lucyfer, teraz szatan, od początku sprzeciwiał się Bożej woli, ale poprzez życie, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa jego moc została ostatecznie ograniczona. Nie oznacza to, że zło zniknęło, lecz że jego czas i władza są kontrolowane przez Boga, a ostateczne zwycięstwo należy do Chrystusa. Jezus stał się również wzorem dla każdego wierzącego w codziennym życiu. Jego odpowiedzi na pokusy, pełne mądrości, oparte na pismach i niezachwianej wierze, uczą, jak odróżniać prawdziwe duchowe prowadzenie od złudnych obietnic wroga. Każdy, kto naśladuje Chrystusa, uczy się nie tylko odrzucać pokusy, ale także rozpoznawać ich subtelne mechanizmy w codziennym życiu. Nie możemy zapominać, że pokusy mają również wymiar edukacyjny. Przez ich przezwyciężenie człowiek staje się silniejszy duchowo, uczy się cierpliwości, pokory i zaufania. Jezus na pustyni pokazuje, że nawet Syn Boży musiał przejść przez próbę, aby przygotować się do swojej misji. To uczy nas, że każdy okres próby, choć trudny, jest częścią Bożego planu, który prowadzi do wzrostu i przemiany. Szatan, choć podstępny, zawsze działa w sposób przewidywalny. Atakuje to, co człowiek ceni najbardziej, potrzeby fizyczne, duchowe i pragnienie władzy. Jednak chrześcijanin, wyposażony w Słowo Boże i zaufanie Ojcu, może odpierać te ataki. Pustynia Jezusa pokazuje, że niezależnie od siły pokusy, zwycięstwo jest możliwe, jeśli człowiek pozostaje wierny Bogu. Dalsze życie Jezusa po pokusach na pustyni potwierdza znaczenie tej lekcji. Jego nauczanie, cuda, konfrontacje z faryzeuszami i ostateczne poświęcenie na krzyżu były kolejnymi etapami duchowej wojny. Szatan próbował różnych strategii, ale wszystkie były przez Jezusa neutralizowane poprzez posłuszeństwo, modlitwę i wierność Ojcu. Ta duchowa wojna nie jest zakończona. Każdy wierzący staje przed własnymi pustyniami i pokusami. Jezus daje narzędzia i przykład, jak przezwyciężać zło poprzez Słowo Boże, modlitwę, pokorę i zaufanie, że Bóg ma pełną kontrolę nad wszystkimi okolicznościami. Warto również zauważyć, że walka duchowa obejmuje nie tylko indywidualne doświadczenia, ale także społeczny i historyczny wymiar.
Szatan wpływa na wydarzenia w świecie, na decyzje przywódców, na moralność społeczeństw. Historia Jezusa pokazuje, że zwycięstwo nad złem nie jest tylko osobistym osiągnięciem, lecz ma znaczenie dla całej ludzkości. Zwycięstwo Chrystusa daje również nadzieję na ostateczne pokonanie wszelkiego zła. Kiedy Jezus mówił „wykonało się”, ogłaszał nie tylko zakończenie swojej misji, lecz także początek nowego porządku duchowego, w którym zło zostało ograniczone, a wierni mogą kroczyć ścieżką zbawienia. Dziś, w świecie pełnym pokus, nauka pustyni Jezusa pozostaje aktualna. Każdy moment próby jest okazją do wzrostu, do wzmocnienia wiary i do odrzucenia krótkotrwałych, złudnych przyjemności na rzecz wiecznego dobra. Szatan nadal działa, lecz moc Chrystusa i Słowa Bożego daje każdemu wierzącemu możliwość zwycięstwa, niezależnie od okoliczności. Tak więc walka, którą Jezus stoczył na pustyni, nie była tylko pojedynczym wydarzeniem historycznym, była lekcją na wieki dla każdego człowieka. Uczy nas, że prawdziwe zwycięstwo nie polega na unikaniu prób czy pokus, lecz na ich przezwyciężeniu dzięki wierze, posłuszeństwu i pełnemu zaufaniu Bogu. Jezus pokazał, że nawet największe pokusy, jeśli zostaną odparte mądrością Bożą i wiernością, prowadzą do duchowego wzrostu i zwycięstwa nad złem. Dzisiejszy świat, pełen pożądania, fałszu i krótkotrwałych przyjemności, nadal jest miejscem duchowej walki. Szatan wykorzystuje te same strategie: wątpliwości, manipulacje prawdą, kuszenie władzą i przyjemnościami. Ale każdy wierzący może znaleźć w Chrystusie wzór i siłę do oporu. Pustynia, w której Jezus stawił czoła pokusom, staje się symbolem każdej trudnej drogi w życiu, każdego momentu, gdy człowiek musi wybierać między łatwym rozwiązaniem a wiernością Bogu. Zwycięstwo Jezusa jest także obietnicą dla nas. Choć pokusy i zło istnieją, moc Chrystusa pozwala je przezwyciężyć. Jego przykład uczy, że każda próba może prowadzić do głębszego zaufania, a każda chwila cierpienia do większej bliskości z Bogiem. Ostateczne zwycięstwo nie należy do zła, lecz do światła, do Bożej prawdy i miłości, którą Jezus objawił całemu światu. Niech więc nauka pustyni Jezusa prowadzi nas każdego dnia. Niech każdy moment próby przypomina, że prawdziwa moc leży w posłuszeństwie i wierze, a nie w pokusach świata. Bo choć szatan nadal działa, jego czas jest ograniczony, a zwycięstwo Chrystusa jest już dokonane.
Dla każdego, kto podąża drogą Pana, pustynia staje się miejscem przemiany, wzrostu i przygotowania do życia w światłości Bożej, gdzie prawda i miłość zawsze triumfują. Amen.